Witajcie na Storiskach, ja mam na imię Aga i dzisiaj opowiem Wam historię człowieka, którego skomplikowana psychika od lat fascynuje lekarzy, a jego przypadek ciągle wzbudza wiele kontrowersji. Być może słyszeliście już o Billy Milliganie i jego 24 osobowościach, ale sprawa jest tak ciekawa, że nie mogłam sobie odmówić jej opracowania. Mam nadzieję, że nawet jeśli znacie tą historię, to wysłuchacie jej z przyjemnością, a być może dowiecie się nawet czegoś nowego. Wieczorem 14 października 1977 roku studentka Ohio State University szła przez parking do swojego samochodu, kiedy ujrzała zbliżającego się do niej młodego i dość przystojnego mężczyznę z długimi, kręconymi włosami. Miał miłą twarz i nie wzbudził w niej strachu. Pomyślała, że po prostu może potrzebuje pomocy. Niestety już chwilę później okazało się, że intencje tego człowieka nie były dobre. Kiedy wyjął broń, bez walki dała się skrępować i wsadzić do swojego własnego samochodu. On usiadł na miejscu kierowcy i ruszył. Wcześniej upatrzył sobie odludne miejsce niedaleko kampusu i skierował się prosto tam, gdzie wiedział, że nikt nie będzie mu przeszkadzał. Kiedy tam dotarli, wyciągnął ją siłą z auta i wykorzystał seksualnie, a potem zmusił ją do podpisania czeku, który wypisał na swoje nazwisko. Dopuścił się więc uprowadzenia, gwałtu i kradzieży, a już 8 dni później cała sytuacja miała się powtórzyć. Inna studentka tej samej uczelni została uprowadzona z jej terenu i zgwałcona tak samo jak pierwsza ofiara. Dokładnie opisała policji, jak wyglądał jej oprawca, jak się poruszał i nawet jak pachniał, bo z jej relacji wynikało, że miał bardzo charakterystyczny zapach. Obie dziewczyny zeznały, że mężczyzna wzbudzał zaufanie i wydawał się być sympatyczny do momentu, w którym zupełnie się zmieniał, a w jego oczach płonęła agresja. Po drugiej napaści w kampusie wybuchła absolutna panika. Kobiety, które do tej pory czuły się tam bezpiecznie, teraz bały się korzystać z parkingu czy wracać z zajęć. Kampus utworzył więc grupy wolontariuszy, których zadaniem było odprowadzanie dziewczyn do ich pokoi i okolicznych budynków. Wprawdzie policyjne śledztwo trwało, ale poza rysopisem, który w obydwu przypadkach wskazywał na tego samego sprawcę, nie mieli żadnych tropów, które mogłyby pomóc doprowadzić do schwytania przestępcy. Dni mijały, strach wśród studentek narastał, a władze uniwersytetu dokładały wszelkich starań, aby zwiększyć bezpieczeństwo w okolicy. Poza wolontariuszami zorganizowali częste patrole, które zgłaszały każdego podejrzanego osobnika kręcącego się w okolicach parkingu. To wszystko jednak nie powstrzymało gwałciciela z kampusu, bo już 26 października zaatakował ponownie. Kolejna młoda kobieta, pielęgniarka ośrodka zdrowia kampusu, zgłosiła się na komisariat z praktycznie identyczną historią i bardzo podobnym rysopisem. Podczas śledztwa policja doszła do wniosku, że napastnik był doświadczony w tego typu napaściach i miał wszystko świetnie zaplanowane. Świadczył o tym fakt, że dzięki skórzanym rękawiczkom nie pozostawiał po sobie śladów i pomimo dość ruchliwego miejsca, w którym dokonywał uprowadzeń, pozostawał przez nikogo niezauważony. Tym razem nie kłopotał się jednak porywaniem dziewczyny i wykorzystał ją na terenie uniwersytetu. A to już wskazywało na dość impulsywne zachowanie i dawało nadzieję, że przez pośpiech i nieuwagę popełnił jakieś błędy, które pomogłyby go zidentyfikować.
I policjanci nie pomylili się w tej ocenie, bo udało im się znaleźć obce odciski palców w samochodzie ofiary. 3 kompletne odciski zebrane zostały z okna i drzwi samochodu i po porównaniu ich w bazie danych okazało się, że sprawca był już wcześniej notowany i możliwe było dotarcie do jego imienia i nazwiska. Był to 23-letni William Stanley Milligan, lepiej znany jako Billy Milligan, który w 1975 roku został skazany na 2 lata więzienia za gwałt i rozbój z bronią w ręku. Okazało się więc, że krótko po zwolnieniu warunkowym, bo jeszcze w tym samym roku, trzykrotnie powtórzył te same przestępstwa. Kiedy tożsamość Billy'ego została już ustalona, grupa uzbrojonych policjantów złożyła mu wizytę, podczas której nie stawiał oporu. Mimo tego, że był spokojny, jego zachowanie i nastrój ciągle się zmieniał i wydawało się, że mówi od rzeczy. W końcu powiedział tylko: uważajcie na bombę. Szybko wezwali więc pirotechnika, który w papierowej torbie przy łóżku znalazł plątaninę kabli i baterię, ale była to tylko niezbyt dobra imitacja bomby. Kiedy okazało się, że już nie zagraża im żadne niebezpieczeństwo, zaczęli przeszukiwać mieszkanie i znaleźli pistolet kalibru 9 mm i masę pasujących do niego nabojów. Ale w mieszkaniu znajdował się też inny niezbity dowód na winę Billy'ego. Wyglądało na to, że miał on zwyczaj kolekcjonowania trofeów po popełnionych przestępstwach, bo policjanci znaleźli pudełko pamiątek, takich jak prawa jazdy zebrane od każdej z ofiar. Co jeszcze zwróciło uwagę śledczych, to ilość obrazów, jaka znajdowała się w domu. Były one porozwieszane na ścianach i każdy z nich malowany był w innym stylu, ale wszystkie były naprawdę dobre. Pomyśleli więc, że Billy może być kolekcjonerem sztuki, a nie autorem, bo obrazy nie wyglądały, jakby namalowała je ta sama osoba. Kiedy rodzeństwo i przyjaciele z dzieciństwa Billy'ego dowiedzieli się, że to on był osławionym przez media gwałcicielem z kampusu, byli tym kompletnie zszokowani. Nie mogli uwierzyć, że ten łagodny człowiek mógł popełnić tak straszne zbrodnie. Kiedy 2 lata wcześniej zostały mu postawione takie same zarzuty, powiedział, że nigdy by tego nie zrobił i tylko pił cały wieczór z dziewczyną, która oskarżała go o gwałt. I był w tych tłumaczeniach tak bezbronny i wystraszony, że wszyscy bliscy uwierzyli, że faktycznie został on skazany niesłusznie. I tym razem, kiedy został oskarżony o rozbój z bronią w ręku, gwałt i uprowadzenie, wydawał się nie wiedzieć, o co chodzi. Stał po prostu bezradnie, patrząc bez wyrazu, jakby nie rozumiał, co się dzieje. Miał zdezorientowany wyraz twarzy i postawę małego, wystraszonego dziecka. Zazwyczaj po postawieniu zarzutów przestępcy mają możliwość wynajęcia własnego adwokata, jednak w tym przypadku przydzielono mu obrońców z urzędu, bo Billy był w dość trudnej sytuacji finansowej. Ale szczęście się do niego uśmiechnęło, bo adwokaci, którzy zostali dla niego wybrani, byli znani jako świetni specjaliści. Judy i Gary mieli bardzo wysoki odsetek wygranych spraw i byli też zaznajomieni z psychologią kryminalną, co później okaże się być ich ogromnym atutem. Ale ich wszystkie próby rozmowy z Billym spełzły na niczym. Adwokaci doradzili mu, żeby skorzystał z prawa do zachowania milczenia, jeśli policja będzie go o cokolwiek wypytywać, ale sami też niewiele mogli z niego wyciągnąć. Billy mówił tylko, że nie pamięta, aby popełnił przestępstwa, o które go oskarżono, ale również nie zaprzeczał, że jest winny.
W takiej sytuacji skuteczna obrona była niemożliwa, więc musieli jakoś spróbować ustalić, co konkretnie się stało. Po wielu próbach ustalenia szczegółów obrońcy doszli tylko do wspólnego wniosku, że jest to delikatnie mówiąc dość osobliwy człowiek. Całymi dniami tylko szkicował, a każdy z tych obrazów narysowany był w zupełnie innym stylu i wydawało się, że każdy z nich wykonany był jakby przez kogoś innego. Jego dzieła różniły się od siebie stopniem umiejętności artystycznych, motywem i klimatem. I właściwie nic do siebie nie pasowało i trudno było znaleźć w nich jakikolwiek wspólny mianownik. Billy po dłuższym czasie pobytu w areszcie pewnej nocy wyrwał ze ściany pisuar i próbował zakończyć swoje życie, raniąc się odłamkami porcelany. Na miejsce została wezwana pomoc psychologiczna i tak Billy trafił pod opiekę Dorothy Turner, psychologa sądowego. Kiedy przeprowadziła z nim wstępną rozmowę, natychmiast do niej dotarło, że problemy człowieka, z którym miała do czynienia, były o wiele bardziej złożone niż sobie początkowo wyobrażała. Poddała go testowi Rorschacha, czyli Billy miał powiedzieć, co widzi na kartkach z plamami atramentu. Myślę, że każdy z Was zna to badanie. Ja na przykład zawsze na takich plamach widzę ćmy. Jeśli ktoś z Was się na tym zna, to powiedzcie mi proszę, co to o mnie mówi. Billy natomiast miał spory problem z jednoznacznym określeniem swojej interpretacji i test ten nie przyniósł żadnych konkretnych wyników. Psycholog postanowiła więc zbadać jego umiejętności fizyczne, poznawcze i intelektualne i każdy z tych testów dał zupełnie inny wynik. Raz wskazywał on na lekki niedorozwój badanego, a innym razem wychodziło, że jest bliski geniuszu. Zdezorientowana Dorothy postanowiła wysłać go na badanie fal mózgowych, gdzie został podłączony do aparatu EEG. I wszyscy byli zdumieni, kiedy okazało się, że jego wiek rozwojowy mózgu jest jak u kilkuletniego dziecka, a mieli przecież do czynienia z dorosłym mężczyzną. Po serii takich testów za każdym razem otrzymywali inne wyniki, tak jakby badane były różne osoby. Zaczęli więc zastanawiać się, czy aparatura nie jest uszkodzona, czy problem leży w samym badanym. To wtedy po raz pierwszy przyszło im do głowy, że być może badany przestępca choruje na osobowość wieloraką, czyli tak zwany rozszczep osobowości. Dopiero kiedy wypłynęła ta diagnoza, zespół psychologów przyglądający się Billemu zaczął łączyć kropki. Już podczas pierwszego wywiadu z Dorothy powiedział jej, że wcale nie ma na imię Billy. Chłopak często zmieniał sposób, w jaki się poruszał, nabierał dziwnych manieryzmów, zmieniał sposób, w jaki składał zdania, czy mówił różnymi akcentami. Każdą zmianę osobowości, która akurat przejmowała kontrolę, poprzedzał dziwny oczopląs, tak jakby wywijał oczy do tyłu i zaczynał mówić jako ktoś inny. Aby lepiej zrozumieć podłoże choroby Billego, przeprowadzone zostały wywiady z jego najbliższą rodziną i jego matka przyznała, że zawsze uważała, że mieszkają w nim przynajmniej dwie osoby. Główną postacią był sam Billy, czyli uroczy i wrażliwy chłopiec, który z niesamowitą empatią przejmował na siebie jej ból, kiedy działa się jej krzywda. A inna postać, która czasem się uaktywniała, była zbuntowana, niekiedy agresywna i znacznie odważniejsza. Wspominała, że kiedy ta postać przejmowała nad nim kontrolę, chłopiec mówił w obcym języku albo z bardzo mocnym obcym akcentem.
Również siostra powiedziała, że brat zawsze miał ucho do akcentów i pamięta z dzieciństwa, jak czasami mówił z brytyjskim akcentem i używał przy tym sformułowań, które są popularne w Wielkiej Brytanii, a nie w Stanach, i wszystkich to zawsze bardzo bawiło. Wszystkich poza Billym, który mówił te rzeczy śmiertelnie poważnie. Z dnia na dzień specjaliści po tonie głosu, akcencie i gestykulacji badanego byli w stanie określić, z którą z wewnętrznych postaci badanego akurat rozmawiają. Główną z nich i jednocześnie jakby zarządzającą innymi postaciami był Artur, czyli spokojny, inteligentny i wyważony Brytyjczyk. I to właśnie on decydował, która z osobowości w danej chwili może dojść do głosu. Kolejną silną osobą drzemiącą w umyśle Billy'ego był Ragen, jugosłowiański przestępca o komunistycznych poglądach. Był agresywny i dominujący i świetnie posługiwał się bronią. 18-letni Allen był manipulatorem, palił papierosy i jako jedyny ze wszystkich postaci był praworęczny. Danny miał 14 lat i panicznie bał się mężczyzn. Miał talent do malowania martwej natury i odpowiadał za część najlepszych prac w domu Billy'ego. Chłopiec wziął na siebie najcięższe traumy, jakich Billy doświadczył w dzieciństwie i to właśnie stąd wziął się ten ogromny lęk przed mężczyznami. 16-letni Tommy był mistrzem ucieczek, ale drzemała w nim artystyczna dusza. Grał na saksofonie, malował piękne pejzaże i był zapalonym majsterkowiczem. Christine i Adam byli najmłodszymi postaciami. Dziewczynka miała zaledwie 3 latka, a chłopiec 8 lat. Dzieci były bardzo wrażliwe, nieśmiałe i bardzo łatwo można było je zranić. Adelina to 19-letnia zakompleksiona i samotna nastolatka. Była lesbijką i marzyła o miłości i bliskości drugiej kobiety. Według Ragena była odpowiedzialna za wszystkie gwałty. Z jego późniejszych relacji wynikało, że planowali te napaści wspólnie, ale każdy z nich miał inny cel. Ragen porywał i okradał ofiary, a dopiero później włączała się Adelina. No i to jest tylko kilka z 24 osobowości Billy'ego, ale wybrałam właśnie te, bo były one najczęściej powtarzające się i odgrywały największą rolę. Nie każda z nich miała świadomość istnienia innych, ale niektóre osobowości potrafiły się nawet ze sobą porozumiewać. A główna postać, czyli Billy, do tego momentu nie miał nawet pojęcia, że choruje na dysocjacyjne zaburzenie osobowości. Oczywiście czuł, że wewnątrz niego są też inne postaci, ale był przekonany, że jest to normalne i każdy człowiek ma tak samo jak on. Nieraz widział, jak członkom jego rodziny zmienia się nastrój i nagle zaczynali zachowywać się inaczej i to wydawało mu się dokładnie tym samym stanem, który miał on sam. Dodatkowo, kiedy tracił kontrolę na rzecz którejś z wielu osobowości, to tak jakby zapadał w sen i nie pamiętał później, co robił, a na domiar złego, często później okazywało się, że ma kłopoty, bo złamał prawo i mocno narozrabiał bez żadnej świadomości. Nagle budził się w jakimś miejscu i nie miał pojęcia, jak się tam znalazł. Jego matka opowiadała, że to się zaczęło już w dzieciństwie. Bywało, że nie pamiętał, jak dotarł ze szkoły do domu albo o czym rozmawiał chwilę wcześniej z rodzeństwem. Został skierowany na badania psychiatryczne i zdiagnozowano u niego epizody amnezji, ale nikomu wtedy nie przyszło do głowy, że problem jest znacznie głębszy i poważniejszy.
Dysocjacyjne zaburzenie tożsamości, które teraz u niego zdiagnozowano, jest najczęściej wynikiem traum doświadczonych w dzieciństwie. Psychika małego człowieka nie umie sobie poradzić z ich ciężarem i w mechanizmie obronnym tworzy nowe osobowości. Posłuchajcie, z czym w dzieciństwie musiał mierzyć się Billy, no i zaczynając od tak zwanego powstania dinozaurów, opowiem też krótko historię młodości jego matki, bo jest ona tutaj dość istotna. Dorothy jako młodziutka dziewczyna wyszła za mąż za swoją licealną miłość Dicka Johnsona, ale mężczyzna okazał się być damskim bokserem, więc dość szybko zakończyła ten pełen przemocy związek i wyjechała do Miami w pogoni za marzeniami o zostaniu piosenkarką. I po krótkim czasie faktycznie udało jej się osiągnąć ten cel. Zaczęła występować i podczas jednego z takich występów poznała drugiego męża, Johnny'ego. Był on jeszcze wtedy żonatym komikiem, ale kiedy wykwitło między nimi uczucie, opuścił rodzinę i związał się z Dorothy na dobre. Para szybko dorobiła się trójki dzieci: Jima, Billy'ego i najmłodszej córeczki Katie. Niestety, podobnie jak pierwszy mąż, Johnny okazał się być nie najlepszym materiałem na męża i ojca. Ciągle przesiadywał w barach, gdzie oczywiście nie żałował sobie trunków, co nie pomogło mu w walce z depresją, na którą chorował już od jakiegoś czasu. Podjął parę prób odebrania sobie życia, jednak zawsze w porę go ratowano, aż do 1960 roku, kiedy zatruł się tlenkiem węgla w swoim samochodzie. Po jego śmierci rodzina nie miała innego wyjścia, jak tylko wrócić w rodzinne strony matki do Ohio, bo w tamtych latach nie było możliwości, że samotna kobieta z trójką małych dzieci miałaby jakiekolwiek szanse na przetrwanie. Po powrocie, chyba troszkę z desperacji, ponownie związała się z agresywnym byłym mężem, ale podobnie jak za pierwszym razem związek nie przetrwał nawet roku. I wtedy poznała weterana Chalmera Milligana, a koszmar jej dzieci jakby do tej pory nie był wystarczający, dopiero na dobre się zaczął. Chalmer był rozwodnikiem i miał już swoją dwójkę dzieci. Na początku był czarujący, wydawał się troszczyć o swoją nową rodzinę, nie zapominając przy tym o swoich własnych dzieciach, co pozwoliło kobiecie wierzyć, że nareszcie jej życie się ustabilizuje i ma u boku kogoś, komu prawdziwie na niej zależy. Szybko pobrali się więc i wzajemnie zaadoptowali swoje dzieci. Ale sielanka nie trwała długo. Chalmer okazał się być kontrolującym i nieznoszącym sprzeciwu człowiekiem z sadystycznymi skłonnościami. W domu Milliganów dochodziło do przemocy, która koncentrowała się w dużej mierze na Billim, bo przybrany ojciec wydawał się go szczególnie nienawidzić. Przez lata z wielką satysfakcją upokarzał chłopaka, wyszukując przy tym najbardziej wymyślne sposoby. Raz wykopał głęboki dół, w którym kazał mu się położyć i włożył mu w usta rurkę, po czym zasypał go ziemią i oddał mocz przez rurę prosto do ust dziecka. Innym razem rozebrał go do naga, związał i pozostawił unieruchomionego w stodole, aż znaleźli go jego rówieśnicy, co było dla młodego chłopca niesamowicie zawstydzające i bolesne.
Regularnie też molestował Billy'ego, grożąc mu, że jeśli powie o tym matce, to stanie się jej krzywda i to będzie jego wina. Trudno więc dziwić się, że jego dziecięca psychika szukała desperacko ratunku i ostatecznie rozpadła się, tworząc osobowości, które miały za zadanie radzenie sobie z bólem zamiast Billy'ego. Już kiedy miał 9 lat, jego matka zorientowała się, że coś się z nim dzieje i zabrała go do psychologa, który odnotował jego ciągłe zmiany nastroju i utratę pamięci, a jako 15-latek miał duże problemy z odnalezieniem się wśród rówieśników i bywał agresywny, za co został wydalony ze szkoły i trafił na oddział do szpitala psychiatrycznego. Wtedy po raz pierwszy, ale nie ostatni, targnął się na swoje życie. Kiedy wyszedł ze szpitala jako 17-letni chłopak, zaciągnął się do marynarki wojskowej, ale przez to, że był nieobliczalny, został z niej wydalony już po 2 miesiącach. Wrócił więc do domu rodzinnego i wpadł w problemy z używkami i to właśnie wtedy został aresztowany po raz pierwszy, a jego dane trafiły do bazy danych, umożliwiając policji późniejszą szybką identyfikację po gwałtach na kampusie. Przeskoczmy teraz z powrotem do 77 roku, kiedy Billy dalej siedzi w areszcie, a jego prawnicy wnioskują do sądu o pozwolenie na dalsze badania, żeby ustalić, czy Billy mógłby zostać uniewinniony ze względu na niepoczytalność. Nie było powodu, aby odrzucić wniosek, więc sędzia Flowers go zatwierdził, powierzając prowadzenie tej sprawy znanemu w okolicy psychiatrze George'owi Hardingowi. Po kilkukrotnym przestudiowaniu wszystkich faktów i paru spotkaniach z Billym, dr Harding był przekonany, że młody mężczyzna cierpi na zaburzenie psychiczne. Ale wokół sprawy zaczęły pojawiać się głosy, że Billy udaje to zaburzenie, aby wymigać się od odpowiedzialności za popełnione przestępstwa. Ciągle były wątpliwości, czy nie jest on tylko wspaniałym i bardzo przebiegłym aktorem. Zwłaszcza że w tamtym czasie bardzo głośno było o sprawie kobiety z 16 osobowościami i temat rozszczepu osobowości był nowy, ale dość popularny. Cornelia Wilbur była psychiatrą, której udało się skutecznie leczyć tą kobietę i wszystkie 16 postaci zostało zintegrowane w jedną. Logicznym więc wydawało się poproszenie jej o pomoc i tak też się stało. Cornelia spotkała się z Billym i już po 20 minutach rozmowy z całą pewnością zdiagnozowała u niego osobowość mnogą. Z rozmów z wiodącymi postaciami dowiedziała się, że do tej pory główna osobowość Billy'ego była uśpiona od czasu, kiedy po raz pierwszy próbował odebrać sobie życie. Gdyby mu się udało, to oznaczałoby śmierć ich wszystkich. Postanowiły więc zapobiec temu, nie dopuszczając go do kontroli. Przez 7 lat, w których główna osobowość chłopaka była uśpiona, pozostałe osobowości przeszły przez różne fazy, które miały znaczący wpływ na jego życie. Przeżyły śmierć jego najlepszego przyjaciela, rozwód rodziców i doprowadziły do kilku przestępstw, których wynikiem było jego aresztowanie. Dzięki mocnym argumentom i dowodom obrońcy skutecznie przekonali sąd, że Billy nie był zdolny do zrozumienia i uczestnictwa w procesie. Zamiast tego został przewieziony do szpitala na 3-miesięczne leczenie psychiatryczne. Jednak jego psychiatra szybko zdał sobie sprawę, że 3 miesiące nie wystarczą, aby go wyleczyć. Poprosił o przedłużenie i wdrożył plan, który miał nadzieję skutecznie zintegruje pacjenta. Rozmawiał z różnymi osobowościami Billy'ego, nagrywając wszystkie te rozmowy między nimi I pokazywał później te nagrania wszystkim postaciom, które nie wiedziały o istnieniu innych. Miał nadzieję, że w ten sposób uda się połączyć je w jedno. Billy chętnie poddawał się leczeniu i myślał, że uda się go wewnętrznie zintegrować i będzie mógł w końcu przejąć kontrolę nad swoim życiem. W sierpniu 1978 roku dr Harding złożył w sądzie szczegółowy 10-stronicowy raport, który został uznany za dowód, co doprowadziło do oficjalnego uniewinnienia chłopaka z powodu stanu psychicznego. Zamiast odbywania kary więzienia, Billy musiał kontynuować obowiązkowe leczenie psychiatryczne w szpitalu. Podczas leczenia wydawało się, że jego pasja do malarstwa rozgorzała na nowo. Wiele osób zaczęło kupować jego obrazy i ze względu na rosnącą sławę zaczął zarabiać na tym bardzo dobre pieniądze. Równolegle znany autor powieści psychologicznych zaproponował mu, że napisze o nim książkę i podzieli się z nim pół na pół zyskami ze sprzedaży. Billy bardzo chętnie na to przystał i od tej pory autor brał udział we wszystkich sesjach terapeutycznych. A było o czym pisać, bo w tamtym czasie odkryto jeszcze 13 innych osobowości Billy'ego. Wiadomość o 24 osobowościach w jednym człowieku była dla wszystkich szokiem i Billy, tak samo zresztą jak jego lekarze, zaczęli być zapraszani do programów telewizyjnych. W jednym z wywiadów jego psychiatra powiedział, że Billy napisał do niego dwa listy. Jeden po serbsku i drugi po arabsku. A kiedy zweryfikował poprawność językową tych listów, okazało się, że były one napisane bezbłędnie. To wszystko spowodowało, że z chorego psychicznie przestępcy stał się swojego rodzaju celebrytą i miał dużą swobodę. Często wychodził na przepustki, wydawał pieniądze i kręcił się po Ohio, co przerażało zwłaszcza żeńską część mieszkańców. Ostatecznie przestępstwa, których się dopuścił, były jak najbardziej realne i nikt nie miał pewności, czy się nie powtórzą. Te niepokoje zaowocowały decyzją o ukróceniu Billemu jego przywilejów, ale on nie miał zamiaru spędzić reszty życia w szpitalu. Spakował więc swoje rzeczy i uciekł do Kanady, w której mieszkał jego brat. Z jego pomocą, używając fałszywego imienia i nazwiska, wynajął mieszkanie. W tamtym czasie funkcjonował jako Christopher Carr. Dni spędzał na malowaniu obrazów, a tylko czasem łapał jakieś małe prace, za które dostawał równie niewielkie wynagrodzenie. I właśnie to niepokoiło jego brata, który zastanawiał się, jakim cudem stać go na wszystkie zachcianki i nigdy nie brakuje mu funduszy. Ale to nie było jego największe zmartwienie, bo pewnego dnia Billy zadzwonił do niego z informacją, że w jego budynku zaginął student i musi się stamtąd jak najszybciej ulotnić, bo kanadyjska policja ciągle o niego wypytuje. Oczywiście było to bardzo podejrzane, bo jeśli byłby to tylko zwykły sąsiad, to skąd ten nagły pośpiech? A Billy musiał czuć, że śledczy posiadają informacje, które wskazują na to, że miał on związek z zaginięciem 32-letniego Michaela. Pewna kobieta zeznała, że widziała, jak tych dwóch mężczyzn kłóci się na ulicy i to był ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział studenta. Detektywi, przyglądając się głębiej ich relacji, odkryli, że mężczyźni otworzyli razem konto, z którego realizowane były fałszywe czeki. Wtedy zaczęli podejrzewać, że pokłócili się o pieniądze, a Billy, a właściwie jak wierzyli Christopher, pozbył się osoby, która utrudniała mu swobodne korzystanie z tego konta. Dodatkowo niedługo po zniknięciu Michaela Milligan sprzedał jego samochód, twierdząc, że tamten mu go dał i ma do niego pełne prawa.
Czując na plecach oddech zbliżającej się policji, Billy wrócił na Florydę i zaszył się w mieszkaniu swojej ciotki, gdzie zresztą w niedługim czasie został aresztowany. I to właśnie jego brat zawiadomił FBI o miejscu jego pobytu. W jego rzeczach policja znalazła bardzo niepokojące przedmioty. Poza skradzioną biżuterią i innymi kosztownościami były tam również połamane okulary, takie same jak nosił zaginiony student. Dodatkowo na oprawkach widoczne były ślady krwi, ale próbki były zbyt słabej jakości, aby wyodrębnić z nich profil DNA. Wszystko to wskazywało na winę Billy'ego, ale nie było żadnych solidnych dowodów, a ciało studenta nigdy nie zostało odnalezione. No a przecież kiedy nie ma ciała, nie ma też zbrodni, więc nasz bohater kolejny raz wywinął się prawu. W tym momencie sąd miał zdecydować, co dalej zrobić z uciekinierem i Billy został poddany fachowej ocenie psychiatrycznej, która miała zdecydować o jego dalszych losach. Po tygodniowej obserwacji zdecydowano, że Milligan nie stanowi już zagrożenia i nie ma potrzeby dalszej hospitalizacji, więc w 1988 roku wyszedł na wolność. Od tego czasu Billy próbował zacząć wszystko od nowa. Wynajął mieszkanie i znalazł pracę jako programista komputerowy. Nie można jednak powiedzieć, żeby wiódł bardzo spokojne życie. Bywał agresywny i zuchwały, bo jak twierdził, policja mu nic nie może zrobić, tak jak do tej pory nie ponosił żadnych konsekwencji swoich czynów. To pokazuje, że swoją diagnozę psychiatryczną traktował jak swojego rodzaju tarczę, która chroniła go przed prawem. Dużo pił, awanturował się i czasem trafiał do aresztu za kradzieże, bo kiedy brakowało mu pieniędzy, zdobywał je właśnie w ten sposób. W 2012 roku zdiagnozowano u niego raka i 2 lata później, w wieku 59 lat, przegrał walkę z chorobą. W swoich ostatnich chwilach rozważał, czy Bóg mógłby mu wybaczyć te wszystkie złe rzeczy, których się dopuścił. A przecież przez całe życie winą za swoje zbrodnie obarczał wewnętrzne osobowości i dopiero w obliczu śmierci umiał przyznać się, że sam za nie odpowiada. Pamiętacie te listy, które rzekome osobowości Billy'ego pisały do jego psychiatry? Otóż w niedługim czasie okazało się, że były one pisane ręką jego kolegów zagranicznego pochodzenia. To pokazuje, jak bardzo starał się manipulować opinią publiczną i lekarzami, pewnie po prostu w nadziei, że uda mu się uniknąć odpowiedzialności za swoje przestępstwa. No i chociaż jestem przekonana, że faktycznie cierpiał na dysocjacyjne zaburzenie tożsamości, to myślę, że udawał znaczną część z tych 24 osobowości, które twierdził, że miał. Umiał po prostu zręcznie manipulować otoczeniem i zauważył, że im bardziej wydaje się chory, tym większe ma z tego korzyści. Kończąc już ten odcinek, przypominam, że można do mnie śmiało pisać z propozycjami tematów, które chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Żegnam się już z Wami na dzisiaj, do zobaczenia wkrótce, cześć, pa!